Love is in the air.
Na początku nie zawsze jest łatwo. Stawiasz sobie pytanie, czy to na pewno był dobry wybór? Dobrze w życiu mieć coś, za czym można podążać, co dodaje sił, otuchy, podrywa do lotu, wskazuje kierunek, by wreszcie sprawić, że wszystkie drobne kawałki składają się w jedną całość, a świat widać w jasnych barwach.
Every sight and every sound.
Nagle okazuje się, że droga może być naprawdę przyjemna, że górę da się nie tylko obejść, ale nawet przenieść.
But it's something that I must believe in.
Pojawia się ochota, by odkrywać w sobie ciekawość, pasję, zapał. Docenić siebie, dzielić radość z innymi, znaleźć swoje miejsce i czuć się w nim dobrze.
Love is in the air, in the rising of the sun. Ooh, love is in the air, when the day is nearly done. Then I don't know if you're illusion, I don't know if I see truth.
Szkoła może mieć wiele pięknych odcieni. Warto, aby wybrzmiało to wyraźnie. Liceum Navigo. Chodź z nami.